różańcem się nie rozstawała. Zawsze różaniec miała przy sobie. Gdy przychodzili ludzie, którzy ją odwiedzali, do ucałowania dała krzyż, znak miłości.
Mówi ojciec Marian Więckowski.
Panią Katarzynę Szymon poznałem w 1979 w Kostuchnie. Przyprowadził mnie pan Płonka i od tego czasu przez 5 lat przyjeżdżałem tam. Miałem możliwość rozmawiania, ale i również być świadkiem ekstaz, które miała pani Katarzyna. Przyjeżdżałem tam również parę razy z Komunią Świętą, a także odprawiłem 2-3 razy mszę świętą na prośbę pani Katarzyny.
Stygmaty pięciu ran Pana Jezusa Katarzyna Szymon otrzymała 8 marca 1946 roku w pierwszy piątek Wielkiego Postu. Z początku były to małe rany i Katarzynie udawało się je ukrywać. Z biegiem lat stawały się jednak coraz większe i coraz obficiej krwawiły, mówi lekarz medycyny Włodzimierz Wojciechowski.
Poznałem Katarzynę Szymon jesienią 1984 roku i jako lekarz mogę wypowiedzieć się na temat jej stygmatów. Więc muszę powiedzieć, że pierwszy raz w życiu widziałem ten fenomen stygmatów. I były to wielkości 20 złotówki, takie płaskie skrzepy na powierzchni dłoniowej i grzbietowej dłoni i stóp. I skóra wokół tych skrzepów była pobrużdżona, pofałdowana. I z opowiadań wiem, że na różny sposób badano te stygmaty. Między innymi zdejmowano te skrzepy i okazywała się taka powierzchnia świeżych blizn. Również raz byłem świadkiem krwawienia stygmatów. Wyglądało to w ten sposób, że na obrzeżu tych skrzepów pojawiła się obwódka taki surowiczo-krwista, taka rozpływająca się promieniście, tak jakby wypływała spod tych właśnie skrzepów. I ta treść to pachniało takimi fiołkami albo różami.
Cierpienia Katarzynki nasilały się zawsze w czasie Wielkiego Postu. Współcierpiała wtedy w szczególny sposób ze swoim mistrzem.
Było to w Wielkim Tygodniu, kiedy upadała trzykrotnie, tak jak Pan Jezus. Rany otwierały się bardzo. Było widać tą boleść straszną, twarz taka blada. Z tego sączyło się i z tej cierniowej korony, tak jak Pan Jezus koronę, to z tych porów tak sączyła taka krew okropna. Później konanie. Tego konania to raczej wolałabym pominąć, bo naprawdę mi serce ściska. Tego momentu nie zapomnę. Jak się działo, co się działo. Długo to trwało. Te pot, te źrenice jakby pękały, te łzy jakby chodziły. Tak byłam koło 20 minut, tak jakby poza światem. Myślałam, że już nie odzyska przytomności.
Katarzyna Szymon znosiła nie tylko fizyczne cierpienia. Bez słowa skargi, lecz zawsze z przebaczeniem w sercu, przyjmowała wiele nieprawdziwych, krzywdzących ją sądów, a nawet oszczerstw.
Co najboleśniejsze było, że Katarzynę prześladowali, że ona sobie sama drapała. Ja byłam naocznym świadkiem przez 6 lat, które ją też obserwowałam, że nie drapała i w piątki, i w środę krwawiła. Samoistnie wytryskała krew z ran, z boku, z głowy, z oczu, z ran, z nóg.
Katarzynka obdarzona była wyjątkowym bogactwem przeżyć mistycznych. Kiedy nie mogła o własnych siłach przyjść do kościoła, otrzymywała komunię świętą z nieba. Cud ten powtarzał się wielokrotnie w obecności wielu świadków.
To była taka radosna chwila, kiedy Pan Jezus do Katarzynki, że tego się nie da wypowiedzieć. I przede wszystkim nadziemski zapach, do żadnego perfumu, do żadnych lilii, do żadnych róż nie jest to, co w tym momencie zapach taki, no nie wiem jak to. I to wszyscy jednakowo. A jak ten Pan Jezus tak do tych ust, no to wszyscy żeśmy tak poklękali z taką radością, bo żywy Pan Jezus do Katarzynki idzie. I długo, bardzo długo na języku był Pan Jezus, na języku Katarzynki, aby wszyscy dokładnie widzieli. Bo kto niósł, to żeśmy nie widzieli, tylko tak jakby w powietrzu, to w powietrzu i do Katarzynki na język.
To później opowiadała Katarzynka, że sam Pan Jezus przyniósł, że był boso w białej szacie, długo szata, ale kawałka ciała zdrowego nie miał, tak jakby nożem zdziobany, że większe rysy, mniejsze. Jak ludzie grzeszą, tak Pan Jezus takie rany widział. I to Pan Jezus sam dał swoje ciało jej. Te chwile to najszczęśliwsze w mym życiu.
Jednym z ostatnich księży, który poznał Katarzynkę na kilka miesięcy przed jej śmiercią, był ksiądz Jan Czekaj.
Katarzyna Szymon, kiedy spotkałem się z nią, była bardzo w ciężkim stanie. Ogromnie chorowała, ale nic się nie skarżyła. Wspominała już, że czas mi odejść. Muszę się przygotować na ostatnią drogę. Ale nie bała się. Była pewna, że kiedy skończy ziemską pielgrzymkę, otrzyma to, w co wierzyła i komu ufała.
Katarzyna Szymon umarła 24 sierpnia 1986 roku. Z chwilą śmierci stygmaty, które przez ponad 40 lat nosiła, zaczęły się w cudowny sposób goić, potwierdzając ich nadprzyrodzony charakter.
Gdyby były fałszowane, to znaczy nakuwane igiełkami albo jakimś nożykiem, to one by zostały po śmierci cały czas. A tu w tym wypadku widziałem właśnie już nawet 2 godziny po śmierci, a potem widziałem w 4 dni po śmierci, jak te rany goiły się. To znaczy tak jakby te skrzepy ulegały sublimacji, wyparowywaniu, skóra się wygładzała i można powiedzieć, że w momencie, kiedy Katarzynka była już chowana, były tylko ślady tych skrzepów.
Kiedy 28 sierpnia przyjechałem na pogrzeb, widziałem, że na rękach nie było ran, ale były zagojone. Ciało było wiotkie. Mimo że był piąty już dzień po śmierci, nie odczuwało się żadnego niemiłego zapachu, wręcz przeciwnie. Zapach jakby człowieka zdrowego. Katarzyna Szymon została mi w pamięci i pozostanie na zawsze. Wiele jej zawdzięczam. Wiele zawdzięczają ci, z którymi jeździłem do niej. Była dla nas żywym przykładem.
Nauczyła nas się modlić. Nauczyła nas cierpliwości, pokory, wielkiej ufności. Żyjąc powtarzała, że tylko modlitwa, pokora, zaufanie może zmienić drugiego człowieka, zmieni świat. I o to prosiła. Ciągle podkreślała o wielkiej dobroci, miłości i miłosierdziu Boga Wszechmogącego do ludzi, do każdego człowieka.